Jest sobota, 14 stycznia, minęła godzina 22. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Agata Jasińska, pora na losowania gier Lotto. We wczorajszym losowaniu Eurojackpot w Polsce padły 4 wygrane czwartego stopnia, każda warta ponad 100 tysięcy złotych. Wszystkim zwycięzcom gratuluję, a już za kilka minut czeka nas losowanie Lotto. W Lotto i Lotto Plus można grać z przyjaciółmi, rodziną czy znajomymi i cieszyć się wspólną wygraną dzięki kuponom cząstkowym. Zamiast jednego kuponu każdy gracz otrzymuje swój kupon cząstkowy, który uprawnia go do odebrania odpowiedniej części wygranej. Szczegółowe informacje dostępne są w punktach Lotto i na lotto.pl. Przechodzimy do losowań. W Multi Multi po wczorajszym losowaniu odnotowaliśmy dwie wysokie wygrane. Każdy z graczy skorzystał z wyjątkowej promocji i zdobył 50% więcej. Gracz w miejscowości Milejów Osada trafił 8 liczb z 8 z plusem i wygrał 195 tysięcy złotych. A gracz w Krasnym Stawie też trafił 8 z 8 liczb, a ponieważ czterokrotnie zwiększył stawkę, zdobył 135 tysięcy złotych. Gratuluję i zapraszam na Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 40, 77, 53, 34, 22, 5, 33, 39, 35, 57, 24, 32, 41, 50, 65, 67, 73, 2, 59 i liczba 66. Ta liczba jest plusem. Losowania mini lotto odbywają się codziennie, a w każdym z nich do wygrania może być nawet 400 tysięcy złotych. Warto spróbować szczęścia, bo w tej grze główne wygrane padają najczęściej. Rozpocznijmy losowanie mini lotto.
W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i losujemy 5 liczb. 37, 29, 35, 42, 14. Grając w kaskadę otrzymuje się los z dwoma niepowtarzalnymi zestawami 12 liczb. Każdy los daje aż dwie szanse na wygraną. Wygrana pierwszego stopnia to 250 tysięcy złotych, a drugiego to 1000 złotych. Zapraszam na losowanie kaskady. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy 12 liczb. 17, 21, 16, 20, 23, 15, 11, 13, 2, 19, 18, 6. W ekstrapensji do wygrania jest pensja na długie lata. To może być 5, 10, a nawet 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Poznajmy wynik losowania ekstrapensji. W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. 9, 35, 4, 18, 30. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba 1. W ekstrapremii do wygrania jest 100 tysięcy złotych od ręki. Aby grać o taką sumę, wystarczy dopłacić złotówkę do zakładu ekstrapensji. Mam nadzieję, że tym razem ekstra premia trafi właśnie do kogoś z Państwa. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. 29, 2, 25, 28, 6. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstra premii jest liczba 3. Czas na ulubioną grę wielu z Państwa. Losowanie Lotto. Dziś szczęśliwa szóstka może być warta ponad 2 900 000 złotych. A w Lotto Plus do zdobycia jest okrągły 1 000 000 złotych. Trzymam kciuki za kolejnych Lotto milionerów. W kasetach maszyny losującej mamy po 49 kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i zaczynamy losowania. 14, 34, 45, 44, 23, 39. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. 32, 47, 49, 27, 48, 19. Kolejna szansa na wielkie wygrane już jutro o 14:00. Losowania Multi Multi i Kaskady poprowadzi dla Państwa Conrado Moreno. Na zakończenie zachęcam do grania online w wybrane gry i gierki Lotto. A grać można z dowolnego miejsca i o każdej porze. Pewnie dlatego jest już ponad milion osób grających online. Dziękuję za wspólny wieczór i życzę spokojnej nocy.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, odnajdujesz siebie na nowo i wykorzystujesz każdą minutę do granic. A to dopiero początek. Teraz do wygrania 280 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.